Witamy was wszystkich serdecznie. Przywitaj się, Piotrze. Elo. <laughs> Dzisiaj szybki surfik. Filmik, filmik króciutki. Raczej spodziewamy się czego? Whitinga. Może jakiegoś dorsza, fląderki małej. Przyłowem może być płoś, leszcz, węgorz.
Rekin.
Zobaczymy, co się będzie działo. Do żyłki głównej przywiązałem plecionkę zero trzydzieści jako szczałówkę węzłem zderzakowym. Do plecionki daję przypon z trzema hakami, kupny. Na to leci ciężarek sto pięćdziesiąt gram, robale i machamy. I to jest niby specjalna igła do tego, nie?
Tak.
I nawlekamy takiego robala
Jest to ohydne, bo tylko ten fiflak taki zostaje.
po całości, no ohydne. <laughs> Szaszłyczki.
Jaki apetyczny.
I co? Tutaj ma dziurkę igła, nabijasz haczyk na to i ściągasz te robaki po prostu.
Dziurkę. No i teraz jest najlepsze, bo z nich cieknie.
No i proszę, i nawlekaj je. Ile zakładasz na hak? Dwa.
Yy, ile mi starczy? Znaczy na hak. Na hak założę tutaj dwa na górę.
I tak to wygląda na haczyku.
Też, też to są duże haki, nie?
I tam już się następny nabija. Trzy haki na zestaw.
Dariusz będzie rzucał. Ale siadło.
Siadło pięknie, nie?
Teraz tylko czekać. A długo nie będzie trzeba czekać.
Nie, myślę, że nie. Elo. Tylko kamerę człowiek włączy, no nie wierzę. Już było hardkorowo. <laughs> O, ale jest. Proszę, pierwszy, co to whiting. Dobra, ciągnę go. Turbo odkurzacz.
Nie ma. Spadło. Nie ma. Ale czułem go na kiju i spadło. Za dużo, za długo może czekałem.
No i to, to nie o taką Polskę my walczyli.
No nie, ale zawsze to rybka, tak? Proszę, whiting. Malutka, bo malutka. Szkoda, że nie mam noża, zrobiłbym filety. Nie do jedzenia, ale na haczyk.
Ale na... O!
I dobra, do wody i tyle. O, patrz, co się u mnie dzieje. O, czemu mnie tu nie stało? <laughs> Ale miałem piękne branie. No. O. Dawaj jeszcze, powtórz, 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 powtórz. I tak wygląda dubelek, ale to są inne rybki już. Nie wiem, co to jest. Szkoda, że tylko takie malutkie biorą. Taki malec. Ale chłopie, chyba żartujesz. Pokaż, co tam złapałeś, jak mi nie było. Jaki maluszek, no. Jak widzieliście, złapaliśmy tylko kilka rybek, do tego bardzo małe. Pamiętajcie, żeby subskrybować. My się z wami żegnamy. To było na tyle. Elo!